Witam Państwa w piątek, 21 dnia czerwca. Notowania euro-dolara zdecydowanie zawróciły w mijającym tygodniu spod poziomu 1,34 i tym samym na wykresie właśnie o skali tygodniowej obserwujemy potencjalną formację objęcia bessy, jednak potwierdzenie to uzyskamy dopiero po zamknięciu się całego interwału. Jeśli bieżąca cena, czy też cena zamknięcia będzie poniżej ceny otwarcia z ubiegłego tygodnia, wtedy oczywiście ta formacja objęcia bessy nam się pojawi. Jeśli nie, to prawdopodobnie i tak będziemy mieli prospadkową formację zasłony ciemnej chmury. Z jednego i drugiego punktu widzenia wygląda na to, że trend wzrostowy na euro-dolarze się zakończył. Tak więc te 4 tygodnie ostatniej zwyżki mogły być falą C w korekcie prostej A, B, C. W związku z tym zmalały też szanse dotarcia do ekspansji 161,8%, a rynek aktualnie próbuje pokonać lokalne wsparcia wyznaczone przez ostatnie wierzchołki, a także przez wierzchołek lewego ramienia w potencjalnej formacji głowy z ramionami, gdyż ona z powrotem jest w grze, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. Jeśli taka formacja miałaby mieć miejsce, no to oczywiście powinniśmy zmierzać przynajmniej w okolice 1,28. Z kolei na niższym interwale czasowym widzimy jeszcze, jak notowania próbują się uporać z tym lokalnym wsparciem, które też było kilkukrotnie testowane w okolicach 1,3178. Na razie jest ono po raz kolejny naruszane. Oczywiście na tym krótszym interwale czasowym tych kolejnych wsparć można by wyznaczyć więcej, albo też można by posłużyć się zniesieniami Fibonacciego, ponieważ również teraz testowane są okolice zniesienia 38,2%, kolejne dopiero wypadają w okolicach 1,3104. Wyprzedaż na rynku złota na razie przestała mieć miejsce. Obserwujemy lokalną korektę, ale wydaje się, że niedźwiedzie jeszcze powrócą na ten rynek i zepchną cenę złota ponownie niżej, ponieważ patrząc na układ fal, chociażby od tutaj lokalnego szczytu, mamy dopiero falę pierwszą, drugą, trzecią, teraz falę czwartą, która dotarła do modelowego zasięgu dla fal czwartych, czyli dwa zniesienia 26, 38, 2 i tym samym powinniśmy jeszcze obserwować kolejny spadek na fali piątej w dużej fali trzeciej, czyli mowa tutaj o tej strukturze. Na wykresie dziennym będzie to lepiej widoczne niż mamy teraz do czynienia z falą trzecią. Od tego miejsca fala pierwsza, druga, trzecia, więc ewentualnie po lokalnym dołku jeszcze większa korekta na większej fali czwartej i jeszcze kontynuacja spadków. Także na razie po korektach wydaje się, że rynek złota znajdzie się na niższych poziomach. Z kolei amerykańska giełda w końcu pokonała dolne ograniczenie w kanale wzrostowym, w którym pozostawała od bardzo długiego czasu. Również pokonaliśmy jak na razie W cenie zamknięcia wczorajszej świecy szczyt z pierwszej połowy kwietnia. No i mamy tutaj otwartą drogę chociażby tutaj do tych minimów w okolicach 1535 punktów. Przynajmniej tak to na razie wygląda, że ta przecena na amerykańskim parkiecie może się jeszcze powiększyć, a najbliższy opór oczywiście stanowi linia poprowadzona po dołkach. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.